Na lewo będzie, tak? Gaz, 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 gaz. Dawaj, dawaj, nie boimy się wcisnąć gazu. Na lewo. Na lewo, dobra, schabuj. Mija z lewej. Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz! Kurwa, orzeszki uciekły. Z prawo. Dawaj, kurwa, nie baw się! Na prawo. Na prawo! W prawo! Dawaj, kurwa. Nawrót! Dobra, jedziesz. Jedziesz, jedziesz na prawo, na prawo. dziewięćdziesiąt. Jazda, jazda, jazda! Na prawo. W lewo. Dawaj, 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 dawaj! Uważaj, meta, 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 meta. Padma.